22 czerwca 1941 roku Niemcy zaatakowały Związek Sowiecki, swojego dotychczasowego sojusznika. Zaskoczona Armia Czerwona cofała się w panice. Na początku lipca Anglicy pośredniczyli w nawiązaniu kontaktu między rządem generała Sikorskiego i Związkiem Sowieckim, gdyż od 17 września 1939 roku po zdradzieckiej napaści na Polskę nie istniały żadne kanały łączności pomiędzy rządem Rzeczypospolitej w Londynie a rządem sowieckim.
Podczas pierwszego spotkania z Iwanem Majskim, ambasadorem sowieckim w Londynie, polski premier zażądał uwolnienia wszystkich Polaków pozbawionych wolności i stworzenia armii polskiej podległej władzom w Londynie. Zażądał także unieważnienia traktatów rozbiorowych z Niemcami z 1939 roku. Dla Kremla jednak związek między anulowaniem traktatów z Hitlerem i powrotem do granicy sprzed sowieckiej agresji w 1939 roku nie był oczywisty. W proteście przeciw kompromisowej formule minister spraw zagranicznych August Zaleski podał się do dymisji wraz z dwoma innymi ministrami. Protestował prezydent Władysław Raczkiewicz. Uważali oni, że jest to wstęp do rezygnacji z ziem wschodnich. Do rządu wszedł Stanisław Mikołajczyk ze Stronnictwa Ludowego, a ministrem spraw zagranicznych został Edward Raczyński. 30 lipca 1941 roku podpisano w Londynie układ między rządami Rzeczypospolitej i Związku Sowieckiego, znany jako Układ Sikorski-Majski. Kreml uznał w nim, że traktaty sowiecko-niemieckie z 1939 roku dotyczące rozbioru Polski straciły moc. Rząd Rzeczypospolitej stwierdził natomiast, iż nie jest związany żadnym układem skierowanym przeciw Moskwie.
Zapowiedziano przywrócenie stosunków dyplomatycznych. Rząd sowiecki godził się na utworzenie armii polskiej pod dowództwem mianowanym przez rząd Rzeczypospolitej. W dodatkowym protokole stwierdzano, że rząd sowiecki udzieli amnestii wszystkim obywatelom polskim, których pozbawiono wolności na terytorium Związku Sowieckiego. Użycie terminu amnestia w stosunku do osób niewinnie aresztowanych i zesłanych do łagrów było szyderstwem, które rząd Rzeczypospolitej przyjął dla dobra współpracy przeciw Niemcom oraz dla ratowania setek tysięcy Polaków. Otworzyło to wrota więzień, łagrów i miejsc zesłania dla tysięcy obywateli Rzeczypospolitej więzionych przez system stalinowski. W sierpniu podpisano w Moskwie umowę wojskową w sprawie zorganizowania na terenie Związku Sowieckiego Armii Polskiej pod dowództwem generała Władysława Andersa, świeżo zwolnionego z więzienia. Armia ta miała stanowić część polskich sił zbrojnych, podległą pod względem operacyjnym sowieckiemu naczelnemu dowództwu, organizacyjnie i personalnie zaś polskiemu naczelnemu wodzowi. Uzbrojenie, umundurowanie i wyposażenie armii miało być dostarczone przez Związek Sowiecki z zasobów przekazywanych przez Brytyjczyków i Amerykanów lub przez rząd Rzeczypospolitej z dostaw przyznawanych w ramach amerykańskiej pomocy. Ustalono, że utworzone zostaną dwie duże dywizje polskie i pułk zapasowy w sile po 30 tysięcy żołnierzy. Na siedzibę sztabu Armii Polskiej wytypowano Buzułuk koło Kujbyszewa. Na wiadomość o amnestii dziesiątki tysięcy Polaków ruszyły z więzień, łagrów i miejsc zsyłki w poszukiwaniu placówek polskich. Po długich wędrówkach docierała tam tylko część zwolnionych. Większość Polaków nigdy nie opuściła obozów zesłania, bo nie dotarła do nich wieść o amnestii. Część zmarła po drodze. Do rejonów koncentracji ciągnęło poza mężczyznami również tysiące kobiet i dzieci. Stopniowo wyłaniał się obraz tragedii 1,5 miliona obywateli Rzeczypospolitej w Związku Sowieckim. Ambasada w Kujbyszewie i jej agendy terenowe prowadziły ewidencję, upominały się o zwolnienia i organizowały pierwszą pomoc. Niepokoił fakt, że nie zgłaszali się oficerowie więzieni w Kozielsku, Starobielsku i Ostaszkowie. W Griazowcu odnaleziono 400 oficerów przeniesionych z tych trzech obozów pod koniec transportów wiosennych 40 roku.
W więzieniach NKWD odnaleziono kilku generałów i pułkowników. Brakowało jednak ponad 20 tysięcy więźniów trzech obozów jenieckich. Ich poszukiwania rozbijały się o mur niechęci i obojętności kierowniczych organów NKWD oraz Gułagu. Pod koniec lata 1941 roku Niemcy opanowali prawie całą Ukrainę. W październiku Hitler rozpoczął bitwę o Moskwę. Leningrad został otoczony i objęty blokadą. Sytuacja była krytyczna. Jednakże przeniesienie głównych ośrodków przemysłu zbrojeniowego na Ural, ewakuacja władz, pomoc aliantów i szybki rozwój rodzimej produkcji wojennej stwarzały szansę przetrwania sowieckiego imperium. Pomoc zachodnia spowodowała usztywnienie stanowiska Stalina w kwestii polskiej. Sprawa granicy polsko-sowieckiej pozostawała otwarta. Gdy w listopadzie 1941 roku ambasada zaprotestowała przeciw wcielaniu do Armii Czerwonej obywateli Rzeczypospolitej narodowości innych niż Polska, Kreml wyjaśnił, że wszyscy mieszkańcy zachodniej Białorusi i zachodniej Ukrainy uzyskali obywatelstwo sowieckie na mocy dekretu Rady Najwyższej z listopada 1939 roku oraz że rząd sowiecki uczynił wyjątek od tej zasady dla osób narodowości polskiej. Oznaczało to, że Związek Sowiecki uznawał fakty dokonane na Kresach w 1939 roku za nieodwracalne. Dowodem usztywnienia stanowiska sowieckiego było aresztowanie w grudniu 1941 roku dwóch socjalistycznych działaczy żydowskich, obywateli polskich, Wiktora Altera i Henryka Erlicha. Mimo licznych interwencji polskich i zachodnich nie wyszli oni już żywi z więzienia. Zaostrzenie kursu Kremla nie stworzyło dobrego klimatu przed wizytą generała Sikorskiego, który przybył do Moskwy w końcu listopada 1941 roku, a 3 grudnia spotkał się ze Stalinem. Obecni byli także Władysław Anders i Wiaczesław Mołotow, sowiecki komisarz spraw zagranicznych. 4 grudnia 1941 roku szefowie rządów podpisali deklarację, w której stwierdzano, iż Polska i Związek Sowiecki będą wraz z aliantami zachodnimi prowadzić wojnę z Niemcami do ostatecznego zwycięstwa. Po jej zakończeniu oba państwa zapewnią trwały i sprawiedliwy pokój przez nową organizację stosunków międzynarodowych opartą na zjednoczeniu demokratycznych krajów w trwałym sojuszu. Stalin i Sikorski naturalnie Odmiennie rozumieli treść deklaracji. Sikorski upomniał się o Polaków nadal przetrzymywanych w więzieniach i łagrach oraz zaprotestował przeciw utrudnieniom czynionym w dotarciu do rejonów koncentracji. Sikorski mówił: nie są to przecież turyści, ale ludzie wywiezieni siłą ze swych domów. Zostali zesłani i przeszli olbrzymie cierpienia. Sikorski podkreślił dalej, iż poszukiwania tysięcy oficerów polskich, których listy są w posiadaniu rządu Rzeczypospolitej, nie dały rezultatu, a nikt z zaginionych nie powrócił. Stalin sprawę zaginionych polskich oficerów zbył uwagą, że być może jeszcze przed ogłoszeniem amnestii zbiegli do Mandżurii. Sikorski i Anders wskazali, że warunki formowania Wojska Polskiego nie tylko uniemożliwiają szkolenie żołnierzy, ale przy braku żywności, odzieży, lekarstw zagrażają ich życiu. Stwierdzili, że w tej sytuacji należy pomyśleć o ewakuacji armii polskiej ze Związku Sowieckiego. Stalin w końcu jednak obiecał poprawę zaopatrzenia. Uzgodniono, iż armia polska liczyć będzie 96 tysięcy żołnierzy i 30 tysięcy osób w formacjach pomocniczych. Miejsce koncentracji wojska przeniesiono na początku 1942 roku w rejon Jangijul koło Taszkentu w Uzbekistanie. W nowym rejonie zmaltretowani żołnierze i cywile trafili na półtropikalny klimat i epidemię tyfusu, w wyniku której zmarło 10 tysięcy osób, w tym wiele dzieci. Formujące się dywizje rozrzucono na ogromnych obszarach. Wokół koczowała ludność cywilna, praktycznie pozbawiona środków do życia. Żywności nie można było kupić, a jeśli ktoś nie otrzymywał racji ani nie mógł wymienić na żywność reszty dobytku, skazany był na pomoc społeczną, jałmużnę lub śmierć głodową. W lutym 1942 roku armia polska liczyła 75 tysięcy osób. Była to nadal kropla w morzu ratowania Polaków w Związku Sowieckim. W marcu zawiadomiono, iż zmniejsza się liczbę racji żywnościowych dla Wojska Polskiego z 70 do 26 tysięcy. Oznaczało to głód dla żołnierzy i śmierć głodową dla ludności cywilnej. Po licznych interwencjach Andersowi udało się uzyskać wyżywienie dla 44 tysięcy osób. W maju w Londynie podczas rozmów z Mołotowem Churchill zaproponował przeniesienie oddziałów polskich ze Związku Sowieckiego na Bliski Wschód w celu wsparcia sił brytyjskich w Egipcie. Kreml wyraził zgodę.
Ewakuacja w sierpniu 1942 roku objęła 40 tysięcy żołnierzy i oficerów, 4,5 tysiąca junaków i kobiet ze służb pomocniczych oraz 25,5 tysiąca ludności cywilnej. Ogółem 70 tysięcy osób przewieziono do Iranu. Władze sowieckie utrudniały ewakuację osób narodowości niepolskiej, szczególnie Żydów, tłumacząc im jednocześnie, że Polacy nie zgadzają się na ich wyjazd. Odmówiła wyjazdu do Iranu grupa oficerów z podpułkownikiem Zygmuntem Berlingiem. W 1939 roku znalazł się on w obozie jenieckim w Starobielsku. Podjął współpracę z NKWD, a w końcu 1940 roku przyjął sowieckie obywatelstwo. Oficerów tych wraz z Berlingiem Stalin przygotowywał na wznowienie rekrutacji Polaków do wojska, ale już pod ścisłą kontrolą Kremla. Rząd Rzeczypospolitej nalegał na kontynuację akcji werbunkowej do Armii Polskiej. Perspektywy dalszego tworzenia armii przekreśliła nota sowiecka z października 1942 roku, w której Kreml oskarżył rząd Rzeczypospolitej o odmowę użycia polskich sił zbrojnych w walce przeciw Niemcom. Kreml odmówił też zgody na opuszczenie Związku Sowieckiego przez polską ludność cywilną, a zwłaszcza dzieci rodziców, którzy zmarli lub zostali zamordowani w niewoli sowieckiej. Pod koniec 1942 roku na froncie wschodnim nastąpił przełom. Armia Czerwona przeszła do kontrofensywy na południu. Wojska hitlerowskie zostały zamknięte w kotle stalingradzkim. Na początku lutego skapitulowała armia marszałka Friedricha von Paulusa w sile około 300 tysięcy żołnierzy. Armia Czerwona ruszyła do natarcia na odcinku od Woroneża do Kaukazu. Strona niemiecka posiadała jeszcze na froncie wschodnim olbrzymie siły, ale jej przewaga stanęła pod znakiem zapytania. W styczniu 1943 roku rząd sowiecki zawiadomił ambasadę Rzeczypospolitej, że uznanie jako obywateli polskich osób narodowości polskiej zamieszkujących zachodnie okręgi Republik Ukraińskiej i Białoruskiej nie będzie dłużej stosowane.
Był to kolejny krok Moskwy w celu zaboru polskich ziem wschodnich. W lutym 1943 roku przy wsparciu rządu sowieckiego zapadła decyzja o powołaniu Związku Patriotów Polskich. Na jego czele stanęła Wanda Wasilewska, będąca zaufaną pełnomocniczką Stalina. Wasilewska postulowała odrodzenie Polski ściśle powiązanej ze Związkiem Sowieckim, aktywnie agitując Polaków za przystąpieniem do Związku Patriotów Polskich. Stosunki między rządem sowieckim i Rzeczypospolitej przybrały tymczasem dramatyczny obrót. 13 kwietnia 1943 roku Niemcy donieśli o odkryciu grobów oficerów polskich w Lesie Katyńskim koło Smoleńska, oskarżając o zbrodnie sowieckie NKWD. Kreml zareagował komunikatem stwierdzającym, że polscy jeńcy wpadli w ręce niemieckie w lecie 1941 roku i zostali wówczas zamordowani. Rząd polski postanowił zwrócić się do Międzynarodowego Czerwonego Krzyża w Genewie z prośbą o wyjaśnienie sprawy. Niestety w tym samym dniu w Genewie znalazła się podobna prośba niemiecka. Stalin prośbę Polaków do Międzynarodowego Czerwonego Krzyża uznał za dowód, że między wrogiem aliantów Hitlerem i rządem pana Sikorskiego istnieje kontakt i zmowa w prowadzeniu wrogiej kampanii. Churchill depeszował do Stalina, uznając krok rządu polskiego za błąd zrobiony bez wiedzy rządu brytyjskiego. Rząd USA sformułował podobną depeszę 2 dni później. Mołotow wręczył polskiemu ambasadorowi notę zawiadamiającą o zerwaniu przez Kreml stosunków z Rzeczpospolitą, z kłamliwym twierdzeniem, że rząd polski nie uważał za stosowne zwrócić się do rządu sowieckiego z jakimkolwiek zapytaniem w sprawie losu oficerów. Polski ambasador odmówił przyjęcia noty i zarzucił stronie sowieckiej imputowanie rządowi polskiemu w niedopuszczalnej formie postępowanie i intencje całkowicie niezgodne z faktami. Sowieci zerwali stosunki dyplomatyczne z Polską. Zlikwidowana została ambasada, pozostawiając miliony Polaków na łaskę i niełaskę reżimu stalinowskiego. Zabiegi dyplomatyczne wokół sprawy katyńskiej i zerwanie stosunków polsko-sowieckich pomijały jednak istotę rzeczy, to znaczy odpowiedzialność za zbrodnie. Wina sowiecka nie ulegała wątpliwości. Co więcej, obszerna dokumentacja na ten temat znalazła się wkrótce w posiadaniu rządów Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii, które nie chciały wówczas ujawnić prawdy.
Zamordowani przez NKWD polscy oficerowie dla strony sowieckiej stali się pretekstem do zerwania stosunków między rządami obu państw. 4 lipca 1943 roku zginął w niewyjaśnionym do dziś wypadku lotniczym na Gibraltarze premier i naczelny wódz Władysław Sikorski. Nowym premierem został Stanisław Mikołajczyk, a naczelnym wodzem generał Kazimierz Sosnkowski. Podczas narady ministrów spraw zagranicznych w Moskwie w październiku 1943 roku ministrowie brytyjski i amerykański wystąpili z inicjatywą przywrócenia stosunków polsko-sowieckich. Mołotow powtórzył ponownie frazes, że Polska musi mieć rząd przyjazny dla Związku Sowieckiego. W tej sytuacji Mikołajczyk wystosował do Roosevelta i Churchilla memorandum, w którym apelował o interwencję w celu przywrócenia stosunków polsko-sowieckich, zastrzegając się, że rząd Rzeczypospolitej nie może podejmować dyskusji o granicach przy braku gwarancji niepodległości ze strony aliantów zachodnich. Zaznaczył też, że Polska, która przystąpiła do wojny w 1939 roku w obronie swego terytorium i nigdy nie zaniechała tej walki, liczy, że wyjdzie z wojny bez strat terytorialnych. Konferencja Wielkiej Trójki odbyła się w dniach 28 listopada 1 grudnia 1943 roku w Teheranie z udziałem Churchilla, Roosevelta i Stalina. Sprawa polska była omawiana parokrotnie. Rząd Rzeczypospolitej nie miał możliwości bezpośredniego przedstawienia swego stanowiska. Sugestie udziału Polski w obradach utrąciły rządy sowiecki i amerykański. Na przebieg obrad zasadniczy wpływ miały kontrowersje brytyjsko-sowieckie, w których Roosevelt starał się odgrywać rolę arbitra między Stalinem a Churchillem. Interes mniejszych narodów traktowali wszyscy trzej rozmówcy z mniej lub bardziej ukrywanym lekceważeniem, opowiadając się raczej za podziałem przyszłej Europy na strefy wpływów. Stalin opowiedział się za przyznaniem Polsce granicy na Odrze, co zostało w zasadzie zaaprobowane przez rozmówców zachodnich. Do kwestii polskiej powrócił Roosevelt, wyrażając nadzieję na przywrócenie stosunków polsko-sowieckich. Stalin odparł, iż zerwanie stosunków było rezultatem przyłączenia się rządu Rzeczypospolitej do Hitlera w jego oszczerstwach przeciw Związkowi Sowieckiemu.
Churchill zaproponował formułę w sprawie polskiej w brzmieniu. Ognisko państwa i narodu polskiego powinno znajdować się między tak zwaną linią Curzona a linią rzeki Odry, z włączeniem w skład Polski Prus Wschodnich i prowincji opolskiej. Stalin wyraził zgodę na tę formułę, podobnie jak Roosevelt, który poprosił jedynie o nieogłaszanie postanowień ze względu na wybory 1944 roku i głosy Polonii amerykańskiej. Rozumiał doskonale, jakim ciosem będzie formuła teherańska dla sprawy polskiej.
Wyjaśnienie rządowi polskiemu korzyści płynących z tej sytuacji Churchill wziął na siebie, licząc, że uda mu się przy tym przywrócić stosunki polsko-sowieckie. Na konferencji w Teheranie w 1943 roku przesądzono sprawę wschodniej granicy Polski oraz podporządkowanie Polski Sowietom. Na prośbę Roosevelta, liczącego na głosy Polonii, postanowienia w kwestii Polski utajniono.